W programie Pytanie na śniadanie trwają intensywne zmiany i roszady personalne, co prawdopodobnie wywołuje pewne niepokoje wśród pracowników. W mediach pojawiły się doniesienia, że istnieje lista osób do zwolnienia, na której znalazły się między innymi dwie prowadzące. Jednak na razie w Telewizji Polskiej, T V P, nie potwierdzono tych informacji. Jednak pojawiła się inna niespodziewana wiadomość, że Krzysztof Rześniowiecki, wieloletni reporter stacji, musiał nagle pożegnać się z programem Pytanie na śniadanie. Rześniowiecki od pewnego czasu prowadził własny kącik z kwizami w tym programie i pełnił funkcję szefa reporterów. Istnieje podejrzenie, że to ostatnia funkcja mogła przyczynić się do jego odejścia. Kilka miesięcy temu Rześniowiecki przyciągnął do P N S reportera z programu Alarm, Krzysztofa Plona, który został zdjęty z anteny. Wydaje się, że Plon miał uniknąć czystek, ale teraz również jest objęty zmianami. Informator Plotka sugeruje, że zmiany w programie są wynikiem układów i dążenia do pozbycia się dawnych powiązań. Miejsce Rześniowieckiego zajmie nowa osoba, która nie jest kojarzona z poprzednią władzą. Sam Rześniowiecki potwierdził, że odchodzi z programu Pytanie na śniadanie, ale pozostaje pracownikiem T V P. Oświadczył: dzień dobry. To nie są prawdziwe informacje. Żegnam się z redakcją P N S, ale nie z T V P. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.